Przez prawie dwadzieścia pięć lat swojej działalności artystycznej zdobył rzeszę wiernych słuchaczy. Dla wielu stał się głosem pokolenia, który wyrażał ich myśli, emocje, bunt i głód wolności.
Program ten, który, który wam dzisiaj przedstawimy, czy ten zbiór piosenek, to wybór kilku czy kilkunastu najważniejszych piosenek z dawnych dobrych lat.
Co się stało z naszą klasą? Pyta Adam w Tel Awiwie. Ciężko sprostać takim czasom, ciężko w ogóle żyć uczciwie. Co się stało z naszą klasą? Wojtek w Szwecji w pornoklubie pisze: dobrze mi tu płacą za to, co i tak wszak lubię.
Śnij szczęściarzu o swej wierze i zwątpieniu, śnij o łasce, śnij o karze, o oazie i pragnieniu, o pustyni i wielbłądzie, o bogactwie i o nędzy.
Mam wszystko, czego może chcieć uczciwy człowiek. Światopogląd, wykształcenie, młodość, zdrowie. Rodzinę, która kocha mnie, dwie, trzy kobiety, gitarę, psa i oficerskie epolety.
Człowiek w śniegu, krwi sczerniałej kropla, ludzie w śniegu, urojenie roju, drzewa w śniegu, żył i tętnic obraz, domy w śniegu, Betlejem spokoju, kruki na bieli, granatowe zabawki podróży, anieli codziennej ślizgawki.
Poczułem nagle wokół siebie nienawistną woń, woń, która dławi wszelki spokój, zrywa wszelkie sny. Z daleka ktoś krzyknął nagle krótki rozkaz: goń! I z czterech stron wypadły na nas cztery gończe psy.
I wlokę go. On wlecze mnie, kałuże lśnią nam pod nogami. A teraz mówi z żalu drwię, lecz dobrze wiem, że mówiąc kłamie.
Pije, lecz mowy nie odzyskał, jeszcze nie pojął, że ocalał. Dłoń, która kubek wina ściska, jakby ściskała łeb bratnala. Stopy pod stołem plącze w tańcu szaleńca, co drogę pyta, każda z nich stopą jest skazańca. Wolna, żywa, nieprzebita, żyjemy, dobra nasza, co życia chcesz, za życia bierz.
I który z jednej strony daje nam wspaniałe wiersze, zmuszając nas do niezłej intelektualnej pracy, żeby za nim nadążyć, a z drugiej strony potrafi robić żarty, potrafi e, bawić się.
Kałuże lśnią nam pod nogami, ja wlokę cień, cień wlecze mnie. Kałuże lśnią nam pod nogami. Ja się zawiodłam, cień zawiódł mnie.
Tak jest już z tymi mężczyznami i wlokę cień, cień wlecze mnie. Kałuże lśnią nam pod nogami. Gdy już włożył czuprynę między kły błyszczące uniesienie wiwaty grom braw. Uwielbienie dla mistrza warte każde pieniądze, bestia przecież drapieżna aż strach.
Której my z kufla naszego zarówno pić pozwalamy, nie dbając o koszty. W gasnącym słońcu i rosa na czole, w ciszy wieczornych łąk.
Dziesiąta. Wiadomości Lucyna Płużyczka. Jacek Kaczmarski nie żyje. Legendarny bard podziemia zmarł dziś w szpitalu w Gdańsku. Miał czterdzieści siedem lat. Od kilku lat walczył z nowotworem. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku przebywał na emigracji. Pracował między innymi dla Radia Wolna Europa. Po upadku P R L u wrócił do kraju. Jak dowiedziało się Radio Z, prezydent Gdańska zgłosi wniosek o nazwanie jednej z ulic miasta nazwiskiem Jacka Kaczmarskiego.
Aby siedmiu kręgów tłum macie w uszach i w oczach piach. O mnie nikt nie wyciągnie okrutnych rąk. Mnie nie będą katować i strzyc. Dla mnie mają tu jeszcze ósmy krąg, ósmy krąg.